Witamy w Koszalinie.
Panie Ogórek!
Bardzo proszę.
No co szarpiesz? I tak nie zrobisz, i tak nie zrobisz.
O, bardzo miło. Witam. Była Pani Poznałyśmy się w Warszawie?
Mało jeszcze miejsca wam.
Nie.
Ta pani jak zwykle.
Rozumiem.
Ja robię tak, gdzie oni
Witam serdecznie.
Pani to powinna robić w szpitalu najszybciej, to by był spokój w końcu. Nie ty.
Dziękuję bardzo. Dziękuję. Pogoda nam dopisała fantastycznie. Dzień dobry.
To przejdziemy może, ja mam prośbę, przejdziemy może tam do mieszkańców.
Witamy.
Długo czekaliśmy, ale Koszalin się doczekał.
Tak?
Dobrze. Teraz akurat to jest centralne miejsce Koszalina.
Przyznaję się, w Koszalinie jestem pierwszy raz.
Dobra, zaraz poczekaj, wszyscy się pchają.
Się dowiedziałam.
Może, może zrobimy taką rundę po, po centrum Koszalina.
Fajnie, bardzo się cieszę.
Nie, nie, jak sobie
To ja mam nadzieję, że też poopowiadam pan trochę o Koszalinie. Będę bardzo wdzięczna, że będzie chwila na rozmowę z mieszkańcami, jak się dopcham kordon.
Dajmy szansę się No właśnie, spróbujmy.
Nie, w Zachodniopomorskim już bywałam, natomiast w Koszalinie jestem pierwszy raz, dlatego moja prośba o to, żeby troszeczkę opowiedzieć o miejscu. I bardzo się cieszę, że Zachodniopomorskie przywitało mnie dzisiaj z ogromną sympatią, z słowami wsparcia i przede wszystkim z entuzjazmem dla mojego programu, co jest dla mnie szalenie istotne, bo ta kwestia bezrobocia młodych,
Wszystko
barier dla przedsiębiorców, tego, że przedsiębiorca jest traktowany jak potencjalny przestępca, a nie jak dobro narodowe, to okazuje się dla mieszkańców Zachodniopomorskiego też bardzo istotne.
Co dobre.
O tym rozmawialiśmy. Rozmawialiśmy dzisiaj w Szczecinie, o tym w Białogardzie, teraz jestem w Koszalinie.
Teraz wypowiadają się różni kandydaci na, na prezydentów na temat, no, nie wiem, no, tego przyjazdu akurat żołnierzy y, amerykańskich, kwestia odnosi się sytuacji teraz w kontekście Polski.
Ale to bardzo ciekawe, bo proszę Państwa, sytuacja jest bardzo prozaiczna. Po prostu żołnierze zwyczajnie wracają do swoich baz, więc robienie z tego jakiegoś wielkiego newsa to jest troszeczkę nieuprawnione, bo po prostu żołnierze wracają z ćwiczeń i, i cieszymy się, że takie ćwiczenia oczywiście e, miały miejsce. Ja bym chciała też podkreślić, jeśli mogę, że troszeczkę wytwarza się taka atmosfera, szczególnie teraz na czas kampanii, jakoby ogromne tutaj zagrożenie nad nami wisiało. Ja chciałam zwrócić delikatnie uwagę, że Rosja i Stany Zjednoczone koncentrują w tej chwili swoje wpływy w rejonie Pacyfiku i tam jest skierowana ich uwaga. My jesteśmy, jednak nie jesteśmy na tej pierwszej linii zainteresowania zarówno ze strony Federacji Rosyjskiej, jak i Stanów Zjednoczonych. Natomiast oczywiście nie powinniśmy takiej atmosfery generować, bo to jest tylko straszenie Polaków, ale także powinniśmy Całą naszą politykę zagraniczną i dyplomację prowadzić racjonalnie, bo nie służy nam na pewno, ani polskiemu interesowi to, że media rosyjskie jeszcze niedawno wymieniały nas jako wroga numer jeden albo jako wroga numer dwa po Stanach Zjednoczonych. Tak nie powinno być. Musimy te stosunki normalizować. Embargo e, także nie służy polskiemu rolnikowi. Dzisiaj o swoje prawa upominają się bardzo mocno przewoźnicy, którzy boją się, że są wyeliminowani już ze wschodu i z zachodu, więc bardzo mocno o swoje prawa walczą. Ja się z tym też mocno solidaryzuję, bo to jest bardzo ważny sektor naszej gospodarki.
Dziękuję bardzo.
Słuchajcie, dziękujemy Państwu.
Pani słynny telefon do Putina.
Ale dajmy szansę jeszcze mieszkańcom, tak? Także.
Normalizować trzeba stosunki z Rosją, to jest bardzo ważne. Bezpośrednio graniczymy z Federacją Rosyjską. Musimy mieć spokój u naszych granic i ta polityka musi być wyważona i rozsądna. Natomiast prezydent jako zwykły urzędnik, bo przypominam, że prezydent jest zwykłym urzędnikiem, nie może dublować w tym zakresie rządu, bo sto czterdziesty szósty artykuł Konstytucji mówi wyraźnie, że politykę zagraniczną Polski prowadzi Rada Ministrów i prezydent powinien skupić się na swoich uprawnieniach konstytucyjnych, z czego najważniejszym jego uprawnieniem jest stanie na straży prawa.
Tutaj. Proszę bardzo. O, właśnie.
Niedopuszczanie do tego, by tworzono złe prawo przeciwko obywatelowi. Tego nie wolno. Także w kwestii e, tego, w kwestii polityki zagranicznej to jest tylko i wyłącznie dublowanie rządu. To jest niepotrzebne. To jest także otwarte pytanie, czy należy, nie należy przejrzeć już konstytucji w tym zakresie, żeby te dwie kwestie, czyli obronność, bezpieczeństwo, kwestie związane z szeroko pojętą wojskowością oraz polityką zagraniczną, prezydent przestał dublować, a zajął się tym, do czego rzeczywiście jest powołany, czyli stanie na straży prawa i pilnowanie swobód obywatelskich, bo należy przede wszystkim zaufać w końcu obywatelowi. Nie, ani poseł, ani rząd, ani prezydent nie powinni ustawiać się w pozycji nadzorcy narodu. Mają być emanacją, wykonywanie emanacji woli obywateli. Obywatelom należy w końcu zaufać.
Pani doktor, Pani doktor, tutaj bardzo prosimy, bo tutaj młodzież chciała się powitać, także no właśnie.
O, dzień dobry. Nie bój się, pokaż się. O Jezu, tyle ludzi, co za dużo.
Czy mogłabym zdjęcie zrobić?
Tak, tak, proszę, ja zrobię.
Olisiu?
Nie bój się, nie patrz na nich.
Ona ślicznie śpiewa, cały czas przygotowywała się, śpiewała.
Tak?
A powiedz, zestresowali cię, za dużo ich nie tutaj, co?
To ja tutaj się dołączę, dobrze?
Zaśpiewaj tak, jak śpiewałaś przed chwilą.
Chodź.
Dobrze.
Możecie na mnie w dół popatrzeć?
Jeszcze, jeszcze raz. Bo wykryto mruganie na aparacie.
Oczka otwórz.
Pięknie!
Nie stresujcie dziewczyny.
<laughs> Jest, nie, ale super.
Jak masz na imię, słoneczko, powiedz. Oliwia, Oliwia jest zestresowana, słuchajcie. Bardzo mocno, bardzo mi miło, że popatrz na mnie, wiesz, nie patrz na nich, patrz na mnie na chwilkę. Bardzo dziękuję, że przyszłaś, bardzo mi miło. Słyszałam, że bardzo ładnie śpiewasz. A co śpiewasz, powiedz mi?
Do tego rodziciela Można, fantastycznie. A lubisz śpiewać?
Damy radę.
No. Gratuluję.
Dziękujemy. Wszystkiego dobrego.
Bardzo. Dobra, że zestresowałam.
No zestresowała się.
Pan prowadzi, panie Robercie.
Proszę, Robert, prowadź.
Ale zdjęcia nie będziesz miał.
Dzień dobry. Cześć. Patrz, jaki młodzi ludzie fajni, witam. Cześć, bardzo miło, dzień dobry.
Witam. Da, czekaj, można zrobić zdjęcie z panią? Proszę bardzo. O. I z Koszalina jeszcze, o. Proszę bardzo.
No dobra, weź odsłoń, tak. Dobra.
No proszę.
Tak? Dziękuję bardzo.
Dzięki śliczne, dzięki.
Tu prosimy.
Ja mogę sobie selfie. Pewnie.
dwadzieścia minut, pół godzinki max.
Dziękuję bardzo. Dzięki.
No ale te no, telefony to weźcie.
Super, dzięki. Do zdjęcia ważne, pewnie, że tak.
Ale teraz wszystko samemu można.
Super, dziękuję. Dzięki śliczne. Pewnie.
Ale później będą rozliczać. Zdjęć.
Zasłania opony. Robię zdjęcia.
Super.
Proszę bardzo.
Ze mną nie będą, pani prezydent rozliczać, ze mną nie.
jeszcze? Proszę.
Jeszcze, jeszcze uśmiechajcie się.
No, ja się, wiesz, no to ja się mogę uśmiechać.
Dziewczyny zawsze uśmiechają.
Wszystkiego dobrego życzę.
To ważne dla mnie. Dziękuję.
Pani was mojej rodzinie.
Dziękuję.
No ja proszę, ja też chcę, ja też chcę.
Proszę bardzo.
Każdy chce
Zawsze nam robi zdjęcia, niech raz ma i
No tak.
Dziękuję, dziękuję. Pewnie, że tak.
Proszę bardzo. Oczywiście.
Dziękuję bardzo, dziękuję.
Proszę bardzo, Robert.
Tak, tak, tak. Staram się.
Jeszcze my, jeszcze my. Dzień dobry. No tak, to ja. Tak.
No dobrze.
Reklama. Jest, tak, super, dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego.
Proszę, Robert, prowadź. To oczywiście.
No to dawaj.
Słabe.
Myślę, że do szpitala się nie trafić, wiesz?
A wiadomo jakiego. Tak, najstarszy klasa.
Klasy zerowej.
czternastego, tak. A tak naprawdę kilka słów o Koszalinie nie wiem, bo to taka z reguły droga do, do Mielna, jak wszyscy podróżują i trzeba tutaj w korku odstać swoje, tak.
Tak, no tak, tak, to wiem.
tak
Pani Magdo, czy w ramach pisania prawa od nowa planuje Pani zmiany w kodeksie pracy?
Ja przede wszystkim chciałabym się skupić na początku, na prawie podatkowym, bo to jest najważniejsze. Jesteśmy na jednym z ostatnich miejsc w Europie, jeżeli chodzi o prawo podatkowe. Indywidualna interpretacja podatkowa to jest łamanie konstytucji, więc to, co podjęłam, to trzeba przede wszystkim uporządkować.
A prawa pracowników?
Wie pan co, to będzie też na pewno kolejna kwestia, bo tutaj każdą gałąź prawną trzeba przejrzeć i ja postulowałam na samym początku, że generalnie trzeba zrobić przegląd prawa. Ja nie mówię, że całe trzeba napisać od nowa, bo takie głosy się pojawiały. Te przepisy, które są dobrze napisane, transparentne i dla obywateli, te trzeba skopiować. Natomiast tam, gdzie prawo działa wbrew obywatelowi, to trzeba poprawić, ale o tym już będą decydowali eksperci. Ja ekspertów zaproszę do Kancelarii Prezydenta i powołam komisję kodyfikacyjną i ona będzie naprawiała prawo. Specjaliści zajmą się tym. Dziękuję bardzo.
Czwarty rok na nowo napisano kodeks spółek handlowych, ponieważ poprzedni był też zbitkiem prawa po poprzednich systemach. Teraz mamy dokładnie taką samą sytuację, tylko musi zostać powołana przez prezydenta komisja kodyfikacyjna, muszą zostać zebrani wybitni eksperci od prawa i wówczas oni mogą pracować nad tym, bo to prawo zostało napisane od nowa z zaznaczeniem, że te przepisy, które są spójne, muszą być skopiowane.
Jest pani historykiem Kościoła, jak się to ma do reprezentowania lewicy?
Ale to nie rozumiem pytania.
Jest pani historykiem Kościoła, jak to się ma do reprezentowania lewicy?
Ale gdzie tu jest koincydencja?